Hutnik. I od razu jeszcze Hutnik wbija. Intercity Hutnik. Hy, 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 hy. Fajny dzień, Hutnik wbija. Pozdrowienia dla maszynistów! Ha, ha, ha. Hutnik wbił. Ale gładko Hutnik wbił. Bielsko-Biała, Gdynia Główna, Hutnik. Intercity cztery pięć dwa trzy Hutnik. Beczki, a teraz jeszcze Hutnik wbija, wbił. Dobra. Odjazd Hutnika w kierunku Bydgoszczy Głównej. Odjazd Hutnika w kierunku Gdyni Głównej. Stadler. Edek do, do Gdyni.